Mój dzisiejszy pomysł dla Ciebie to pomysł tak banalny, że po prostu genialny. Zróbmy mrożoną kawę, ale w sposób inteligentny. Zatem najpierw parzę dużą ilość kawy, dlatego ja tym razem wykorzystam ekspres tłokowy i gdy kawa jest już zaparzona, pozwalam jej wystygnąć. Wystudzoną kawę przelewam przy pomocy małego lejka do woreczków samozamykających się na lód. W ten sposób przygotowuję sobie kostki lodowe kawowe. I te kostki będą podstawą naszej mrożonej kawy. Gdy w zamrażarce kostki będą już idealnie zamrożone, odpowiednią ich ilość wrzucam do szklanki, zalewam spienionym mlekiem, bardzo prosto pienionym mlekiem i mam niesamowitą, fajną, orzeźwiającą kawę mrożoną. Idealną na upał, idealnie orzeźwiającą, działającą jak każda porządna kawa, będąca jednocześnie formą lekkiego deseru smacznego.